Był chłodny, mglisty poranek w małym miasteczku na południu Polski. Szkoła podstawowa imienia Marii Konopnickiej właśnie zaczynała swój dzień. Dzieci schodziły się z tornistrami na plecach, rodzice rozmawiali cicho przy bramie, a zapach świeżych drożdżówek z pobliskiej piekarni unosił się w powietrzu. Od kilku miesięcy szkoła uczestniczyła w rządowym programie Bezpieczna Szkoła, w ramach którego raz w tygodniu pojawiała się para, oficer z psem służbowym K dziewięć. Celem było nie tylko zwiększenie bezpieczeństwa, ale i oswajanie dzieci z obecnością funkcjonariuszy. Pies, owczarek niemiecki o imieniu Ranger, od razu zdobył sympatię uczniów. Był spokojny, wyważony i, jak mawiała pani dyrektor, mądrzejszy niż niejeden dorosły. Tego dnia, około godziny ósmej piętnaście, gdy dzieci ustawiały się w kolejce do wejścia, na teren szkoły podszedł starszy mężczyzna. Miał siwą brodę, schludną kurtkę i ciepły uśmiech. W ręce trzymał starą, znoszoną torbę turystyczną. Przedstawił się jako dziadek jednej z uczennic i oznajmił, że przyniósł jej zapomniany zeszyt. Portier spojrzał na niego podejrzliwie, ale nie chciał robić problemów starszemu człowiekowi. Wtedy właśnie Ranger zareagował, nagle i zdecydowanie. Zatrzymał się na środku ścieżki, postawił uszy, zaczął warczeć. Kiedy mężczyzna ruszył dalej, pies zablokował mu przejście i pokazał zęby. Oficer próbował go uspokoić, ale Ranger nie odpuszczał. Jego instynkt mówił, że coś jest nie tak. Wokół zapadła niecisza. Portier wezwał dyrektorkę, a ta, widząc napiętą sytuację i nietypowe zachowanie psa, bez wahania zadzwoniła na numer alarmowy. Zgodnie z nowymi wytycznymi dla placówek oświatowych, policja wezwała na miejsce zespół F B I, który od pewnego czasu działał na terenie Polski w ramach współpracy międzynarodowej przy sprawach zaginięć dzieci. Mężczyzna został spokojnie odprowadzony na bok. Nie stawiał oporu, cały czas utrzymując uprzejmy ton. Twierdził, że jest dziadkiem dziewczynki z klasy trzy B, chociaż nie potrafił przypomnieć sobie jej nazwiska. Gdy zapytano go o zawartość torby, uśmiechnął się i powiedział: zeszyt i kilka starych dokumentów. Agenci F B I, którzy przybyli około godziny dziewiątej, natychmiast zabezpieczyli miejsce. Po przeprowadzeniu krótkiego wywiadu, otworzyli torbę. W środku znajdowały się rzeczy, które natychmiast zmieniły ton całego dnia, kilkanaście zdjęć dzieci, różnych, w różnym wieku, niektóre wyraźnie zrobione z ukrycia. Oprócz tego były tam grube liny, zagięte mapy regionu, notatki z adresami, a także dokumenty na różne nazwiska. Żadne z tych nazwisk nie pokrywało się z listą uczniów, ich rodzin ani personelu szkoły. Mężczyzna nie widniał w żadnych oficjalnych rejestrach jako opiekun któregokolwiek dziecka w szkole. Dyrektorka, która wcześniej próbowała załagodzić sytuację, zbladła i odsunęła się kilka kroków. Zrozumiała, że Ranger nie warczał bez powodu. Instynkt, który w nim zadziałał, ocalił coś więcej niż tylko poranny spokój szkoły. Media błyskawicznie podchwyciły temat.
Uratowane w ostatniej chwili, krzyczały nagłówki. Policja nie komentowała sprawy oficjalnie, ale przecieki były jednoznaczne. Osoba podszywająca się pod dziadka próbowała dostać się do wnętrza szkoły w sposób zaplanowany, metodyczny. Znaleziona zawartość torby sugerowała przygotowania do uprowadzenia. Co więcej, zdjęcia dzieci nie pochodziły tylko z tej jednej placówki. W ciągu kilku godzin sytuacja, która zaczęła się od porannego patrolu, zamieniła się w ogólnopolski kryzys. Wokół szkoły pojawiły się wozy transmisyjne, rodzice zaczęli odbierać dzieci wcześniej, a komentatorzy w mediach społecznościowych zastanawiali się, ile jeszcze takich prób miało miejsce, zanim ktoś lub coś, jak Ranger, je zauważył? Co najważniejsze, nikt nie znał jeszcze pełnej historii mężczyzny. Kim był? Skąd miał te zdjęcia? Dlaczego akurat ta szkoła? Pojawiło się więcej pytań niż odpowiedzi, a jedno było pewne, to nie był przypadek. Dla większości uczniów szkoły podstawowej imienia Marii Konopnickiej Ranger był po prostu fajnym psem policyjnym. Dzieci przytulały się do niego, dawały mu smakołyki, wołały go po imieniu. Ale pod tą łagodną powierzchnią krył się pies z przeszłością. Jego sierść na pysku była już delikatnie siwa, a oczy, choć wciąż czujne, zdradzały coś więcej niż tylko szkolenie. Zdradzały doświadczenie. Zanim trafił do programu Bezpieczna Szkoła, Ranger służył w jednostkach specjalnych ratownictwa. Jego nos ratował ludzi spod lawin, tropił zaginionych w lasach, pomagał rodzinom, które żyły przez dni w nadziei. Ale to jedna misja szczególnie go zmieniła. Cztery lata wcześniej, we wrześniowy poranek, brał udział w poszukiwaniach sześcioletniej dziewczynki, Zosi, która zaginęła podczas wycieczki szkolnej w Tatrach. Trop prowadził przez mokradła i gęsty las. Ranger szedł pewnie, ale deszcz, wiatr i zmienne warunki zrobiły swoje. Ślad zniknął. Dziecka nigdy nie odnaleziono. Od tamtego dnia coś się w nim zmieniło. Reagował silniej na dziecięcy płacz, na niepokój. Czasem stawał w bezruchu przy szkolnym płocie, kiedy jakieś dziecko zostawało samo, czekając na spóźnionego rodzica. Nikt nie rozumiał, skąd ta czujność. Tylko jego przewodnik, starszy sierżant Maciej Biskup, wiedział, że to nie tylko instynkt. To była pamięć. Tymczasem człowiek, który dzień wcześniej próbował wejść do szkoły z torbą pełną koszmarów, siedział w izolatce pod nadzorem F B I. Na nagraniach z monitoringu wyglądał na spokojnego, prawie uprzejmego. Ale w jego myślach nie było nic ciepłego. Idioci. Wszyscy. Jeden stary pies i już panika, powtarzał sobie. Nie ma idealnych planów, ale to miejsce było najprostsze z możliwych. Szkoła. Poranek. Dziadek z torbą. Kto by podejrzewał? Nie czuł strachu.
Tylko złość, że został zatrzymany. Przez psa. Z jego punktu widzenia dzieci były tylko obiektami, elementami większego łańcucha. Był człowiekiem chłodnym, metodycznym, wierzącym, że potrafi manipulować każdym, od dzieci po dyrektorkę szkoły. Ranger i jego przewodnik Maciej nie rozmawiali, przynajmniej nie tak, jak rozmawiają ludzie. Ale coś między nimi było. Po latach współpracy Maciej wiedział, kiedy pies nie ufa komuś, zanim sam zorientował się dlaczego. I ufał temu. Wierzył Rangerowi bardziej niż większości ludzi. Po incydencie w szkole, gdy F B I analizowało dokumenty, a szkoła została czasowo zamknięta, Maciej spojrzał na swojego psa, który leżał cicho przy jego nogach, uszy lekko drgające, oczy śledzące każdy ruch. Znowu to zrobiłeś, co? Powiedział cicho. Ranger spojrzał na niego bez słowa, ale jakby coś zrozumiał. W tym samym czasie pani dyrektor, Teresa Grude, siedziała przy biurku, wciąż próbując uporządkować myśli. Z początku nie chciała wierzyć. Starszy człowiek, uprzejmy, dobrze ubrany, kulturalny. A pies, to tylko pies. Teraz jednak czuła się, jakby ktoś uderzył ją w twarz rzeczywistością. Gdy otwierali torbę i widziała zdjęcia, poczuła mdłości. Zadzwoniła do męża. Wiesz, ja się prawie zgodziłam, żeby go wpuścić. Gdyby nie ten pies, głos jej się załamał. Nie wiem, co by się stało. Ta zmiana w jej postrzeganiu była momentem przełomowym. Zrozumiała, że nie wszystko w życiu da się ocenić po pozorach. Że czasem ten, kto nie mówi nic, jak Ranger, mówi najwięcej. Ranger nie wiedział, czym jest uznanie. Nie rozumiał nagłówków gazet ani podziękowań. Ale coś w nim drgało, gdy dzieci przechodziły obok niego ostrożniej niż zwykle. Jakby wyczuwały, że to nie był zwykły pies. I może rzeczywiście nie był. Śledztwo ruszyło pełną parą z chwilą, gdy F B I przejęło sprawę. Początkowo sądzono, że starszy mężczyzna działał samotnie, może był niestabilny psychicznie lub miał własne powody, by próbować uprowadzić dziecko. Jednak analiza zawartości torby oraz zabezpieczonych materiałów elektronicznych z jego mieszkania odkryła coś znacznie mroczniejszego. Na jednym z pendrive'ów znaleziono szyfrowane foldery. Po ich odszyfrowaniu śledczy natrafili na setki plików, zdjęcia, wiadomości, plany działań, adresy szkół w różnych regionach kraju. Wszystko wskazywało na to, że mężczyzna był częścią znacznie większej siatki przestępczej zajmującej się handlem dziećmi. Z pozoru przypadkowa próba wtargnięcia do szkoły okazała się być jednym z elementów szeroko zakrojonej operacji. Mężczyzna, w materiałach nazwany kryptonimem Wujek Jan, był terenowcem, osobą odpowiedzialną za obserwację i wybór potencjalnych ofiar. Inni członkowie siatki odpowiadali za logistykę, transport, fałszywe dokumenty.
Zdjęcia dzieci w jego torbie pochodziły z kilku województw. Część z nich figurowała jako zaginione. Część, co było najbardziej niepokojące, w ogóle nie była jeszcze zgłoszona jako zaginione. Oznaczało to jedno: plany były już w toku. F B I ustaliło, że wujek Jan działał od lat. Zmieniał tożsamości, adresy, wygląd. W dokumentach figurował jako emeryt, wolontariusz, nawet były nauczyciel. Umiał być niewidzialny. Dopiero instynkt psa przerwał jego działania. Nie człowiek. Pies. Głównym konfliktem stało się więc nie tylko schwytanie jednego sprawcy, ale rozpracowanie całej sieci, zanim kolejne dzieci znikną bez śladu. Prawdziwy przełom nastąpił trzy dni po incydencie w szkole. Analizując ręcznie rysowane mapy znalezione w torbie mężczyzny, jeden z agentów zauważył subtelne oznaczenie na południu województwa opolskiego. Była to mała, ledwo widoczna kropka, opatrzona współrzędnymi G P S i krótkim dopiskiem M dwa. Na pierwszy rzut oka wyglądało to jak zaznaczenie miejsca odpoczynku lub magazynu. Jednak po sprawdzeniu lokalizacji na mapie okazało się, że pod wskazanym adresem znajduje się opuszczony dom w środku lasu, z dala od najbliższych zabudowań. F B I postanowiło działać szybko. Grupa operacyjna udała się na miejsce. Dom był z zewnątrz zrujnowany, z zarwanym dachem i oknami zabitymi deskami. Ale w środku znaleziono dwie dziewczynki. Zaginęły ponad trzy miesiące temu w różnych częściach kraju. Miały przy sobie te same ubrania, w których widziano je ostatni raz. Były wystraszone, ale żywe. To był szok. Wszyscy wiedzieli, że przy takich porwaniach czas gra ogromną rolę. Po tygodniu szanse na odnalezienie dziecka drastycznie spadają. Tutaj dzięki przypadkowi lub cudowi zdążyli. Funkcjonariusze, działając pod presją, poprosili o udział rangera, by sprawdzić teren wokół domu. Pies został przetransportowany śmigłowcem razem ze swoim przewodnikiem. Na miejscu natychmiast podjął trop, obszedł dom i zatrzymał się przy starym schowku pod werandą. Tam znaleziono dziecięcy plecak z imieniem Lena wyszytym na materiale. Dziewczynka o tym imieniu zaginęła rok wcześniej i do dziś nie została odnaleziona. Ten przedmiot zmienił wszystko. Oznaczał, że dom był używany wcześniej. A być może istniały inne miejsca, kolejne punkty na mapie. Zaczęto szukać oznaczeń E M jeden, M trzy, M cztery. Ranger, który wcześniej ratował zaginionych w górach, teraz stawał się kluczowym elementem operacji na zupełnie innym froncie. Już nie chodziło tylko o jedną szkołę i jedno zdarzenie, ale o coś znacznie większego. I to wszystko zaczęło się od warczenia psa, którego większość uczniów znała tylko jako tego fajnego z dużymi uszami.
Zatrzymany mężczyzna, znany jako wujek Jan, odmawiał współpracy. Na każde pytanie odpowiadał milczeniem lub pustym spojrzeniem. Nie wykazywał skruchy. Śledczy próbowali różnych metod, konfrontacji z dowodami, rozmów z psychologiem, a nawet nagrań z uratowanymi dziewczynkami, ale nie drgnął ani razu. Jednak jego milczenie nie zatrzymało śledztwa. Wręcz przeciwnie, dowody znalezione przy nim oraz dane z jego nośników pamięci pozwoliły służbom na podjęcie szeroko zakrojonej akcji. W ciągu kilku dni aresztowano kolejne osoby w województwach podkarpackim, mazowieckim i dolnośląskim. Wszyscy byli powiązani z tą samą siatką. Niektórzy pracowali w instytucjach, które powinny chronić dzieci, to był wstrząs dla opinii publicznej. Media huczały. Eksperci analizowali każdą informację, a społeczeństwo zaczęło się domagać wprowadzenia nowych procedur bezpieczeństwa w szkołach. Nikt nie mógł uwierzyć, że przez tyle lat taka sieć mogła funkcjonować w ciszy. W tym wszystkim, gdzieś z boku, był Ranger. Nie rozumiał, że jego reakcja uruchomiła lawinę zdarzeń. Nie wiedział, że zdjęcia z jego udziałem trafiają do gazet, portali i telewizji. Że dzieci rysują go na lekcjach plastyki jako bohatera w policyjnej kamizelce. Ale wiedział jedno, coś się zmieniło. Kiedy wrócił do szkoły po kilku tygodniach, dzieci przywitały go brawami. Niektóre podbiegały i przytulały się do niego z wdzięcznością, której nie potrafiły do końca nazwać. Pani dyrektor, Teresa Grude, również spojrzała na niego inaczej. Wcześniej widziała w nim element programu. Teraz anioła stróża. F B I oficjalnie uznało działanie Rangera za kluczowe w rozbiciu siatki. W liście do komendy głównej napisano, bez interwencji psa patrolowego sytuacja mogła zakończyć się tragedią. Jego instynkt i wyszkolenie uratowały nie tylko konkretne dzieci, ale zatrzymały działania grupy przestępczej na etapie planowania kolejnych porwań. Ranger został odznaczony medalem zasługi przez komendanta głównego policji, wyjątkowe wyróżnienie, które rzadko trafia do zwierząt służbowych. Dziewczynki odnalezione w opuszczonym domu zostały objęte opieką psychologiczną i wróciły do swoich rodzin. Potrzeba było czasu, by znów poczuły się bezpieczne. Jedna z nich, Julia, nie odzywała się przez pierwsze dni. Dopiero widok Rangera, który odwiedził ją w ośrodku w towarzystwie swojego przewodnika, wywołał u niej pierwszy uśmiech. Podeszła do niego, położyła rękę na jego głowie i wyszeptała: dziękuję. To był moment, którego Maciej Biskup, przewodnik psa, nie zapomni nigdy. On nie tylko znalazł ślady, powiedział później reporterom. On znalazł to, czego my już dawno przestaliśmy szukać, nadzieję, że jeszcze możemy coś zmienić. Dla wielu osób cała historia była trudna do przetrawienia. Szkoły w całym kraju zaczęły wprowadzać nowe środki ostrożności, a Ministerstwo Edukacji ogłosiło nowy projekt współpracy ze służbami i zespołami K dziewięć.
Jednak to nie polityka i zmiany proceduralne były najważniejsze. Najważniejsze było to, że Ranger, pies, który nie mówi, nie ocenia, nie osądza, uratował dzieci. I przypomniał ludziom, że czasem wystarczy zaufać instynktowi, choćby wydawał się nieistotny. W ostatnim dniu roku szkolnego, gdy dzieci przygotowywały przedstawienie na zakończenie, jedna z klas przygotowała niespodziankę. Na scenie stanął kartonowy pies z napisem: Dziękujemy, Rangerze. Teraz śpimy spokojnie. Maciej, stojąc z boku, spojrzał na swojego czworonożnego partnera. Ty nie uratowałeś tylko dwóch dziewczynek. Ty uratowałeś wszystkie, które jeszcze miały zniknąć. Ranger spojrzał w jego oczy. I choć nie odpowiedział słowem, w jego spojrzeniu było wszystko.